Czy pani wie, ile zrobili ci faszyści, żebym tu tego nie doniósł?
Do ostatniego miejsca wypełniła publiczność widownię w Miejskim Ośrodku Kultury w Kowarach, a okazja do tego wydarzenia była nie byle jaka, bo po 65 latach przerwy powróciła do miasta nad Jedlicą amatorska scena teatralna za sprawą Teatru 55 i premierowego spektaklu do tekstu Jacka Getnera Pożądanie w cieniu pokrywki w reżyserii Agnieszki Jakubik.
Wybór padł na akurat ten tekst z tego powodu, że myślę sobie, że to miasto tego tekstu potrzebowało. I dzisiaj po reakcjach publiczności myślę sobie, że to był dobry wybór.
Ten dzisiejszy spektakl dowodzi, że kultura jest potrzebna w Kowarach. Myśmy przez 4 ostatnie dni odbierali telefony i mówiliśmy, nie ma już miejsc.
Tam na moje piersi to nie narzekam. A nie daj Boże, jak mi urosną jeszcze większe, to co będę się wywalać przez nie, albo na plecy zarzucać.
Fantastycznie się gra, zresztą można się było fajnie nauczyć tego tekstu z tego względu, że łapaliśmy taki kontakt między sobą po prostu żywy i dawaliśmy radę wpleść coś swojego.
Pracowało się świetnie, bo ci ludzie mają pasję, mają chęci, dobrze się przy tym bawią, a jednocześnie są bardzo odpowiedzialni, pracowici.
Wysiłek, jaki aktorzy włożyli podczas prób, przeniósł się na reakcję publiczności po spektaklu.
Podobało się bardzo.
Bardzo pozytywne, podobało się. Przykre jest tylko to, że to, co było na scenie, to jest bardzo prawdziwe. Że tak się zdarza naprawdę, to jest przykre.
Powiem, że moja przyjaciółka grała główną rolę, panią Mariannę. Nie spodziewałam się, że jest tak wspaniałą aktorką. Bawiłam się przednio, zresztą chyba jak cała publiczność tutaj zgromadzona. No i czekamy na więcej.
Ja wiedziała, że kupować będę. Ja mam budkę z warzywami, mnie stać.
Dwa wielkie sukcesy tego spektaklu. Po pierwsze to widownia, jakiej ta sala nie widziała dobre 30 lat, to z pewnością. I druga rzecz to też przekrój tej publiczności, bo to nie tylko sama elita tutaj dotarła, dotarło całe mnóstwo różnych ludzi, których nie spodziewałbym się na spektaklu teatralnym, a jednak zainteresowało ich to i mam wrażenie, że się świetnie bawili.
Niewątpliwy sukces Teatru 55 po raz kolejny pokazuje, że do zrobienia czegoś ciekawego nie trzeba wiele. Wystarczy spotkanie kilkoro osób z niebanalnymi pomysłami.
Zadziało się bardzo szybko. Zaczęło się od tego, że właśnie w mojej szkole w maju zeszłego roku odbyliśmy taką premierę razem z uczniami Józef Gielniak i Śpiąca Królewna. I w związku z tym dyrektor tutaj naszego właśnie Domu Kultury Przyszedł i zapytał, czy gdybyśmy coś próbowali zrobić, czy byłabym zainteresowana. Więc oczywiście powiedziałam tak. Kilka miesięcy minęło. W listopadzie Agnieszka wyszła z propozycją tekstu. Przeczytałam tekst, następnego dnia powiedziałam, będę swojską.
Pochłaniacz kalorii.
Jest to nowa inicjatywa. Mamy nadzieję, że będzie trwała, bo już są zainteresowani, żeby grać w teatrze, jak zobaczyli jakieś tam zapowiedzi teatralne. Myślę, że po dzisiejszym spektaklu, który myślę, że był udany, no będzie to coś tak stałego, jak stała jest nasza orkiestra kowarska, jak stałe jest nasze kino. Także to jest następny taki nasz produkt lokalny, którym się możemy szczycić i być z niego dumni.
A kolejny spektakl Pożądanie w cieniu pokrywki ze świetnymi rolami Danuty Buni, Bogumiły Donhefner i Gracjana Kancerka już w najbliższą sobotę 13 kwietnia, oczywiście w Miejskim Ośrodku Kultury w Kowarach.
Mamo, już poszła!